Cześć kochani, słuchajcie, Ford Fusion. O ile, o ile bardzo często sprowadzacie takie auta z U S A, są bogato wyposażone, dynamiczne silniczki, ładne światła full LEDowe, o tyle stało się pro-, pro-, problematyczne oświetlenie w tych samochodach, gdyż nie jest asymetryczna linia światła, a w Europie powinna być asymetria z doświetleniem prawego pobocza. Wersja, gdzie jest ru-, ruch lewostronny, czyli Anglia na przykład, czy Japonia, jest z doświetleniem lewego pobocza. W Polsce prawe pobocze powinno być doświetlone. Tutaj w tych lampach mamy linię prostą, czyli linia jest symetryczna, obydwa pobocza są równo do, doświetlone. Czyli to jakbyśmy dojechali do, do ściany. Tu mamy linię prostą, a w Europie powinno być tak, czyli w Polsce powinno być tutaj niżej, tutaj wyżej. E, od strony, od strony pobocza wyżej. I teraz naszym zadaniem jest przerobienie tej lampy, żeby dostosować ją tutaj do norm europejskich, tak żeby raz, żeby nie oślepiać pojazdów nadjeżdżających z przeciwka, a dwa, żebyśmy te pobocze mieli doświetlone i, i dużo wcześniej widzieli, że coś tam na poboczu stoi, czy jedzie, czy, czy na przykład rower bez świateł, czy idzie pieszy. Będziemy też usuwać tą pomarańczową obrysówkę, bo to z daleka już widać, że to jest wersja, e, U S A. To właśnie oni mają dzika na tym punkcie i świecą tutaj takie pomarańczowe obrysy najczęściej. Jest, będzie to bardzo wymagające. Wszyscy koledzy z branży mówią, że to niemożliwe, a jednak jest możliwe, po prostu oni jeszcze tego nie potrafią zrobić. Pokażę wszystkim, jak to, jak tego dokonać, jak to zrobić, aczkolwiek nie jest to prosta rzecz, bo pokazywałem wielu znajomym krok po kroku i póki co jeszcze im się nie udało tego zrobić.
Wow, na gorąco, słuchajcie, z mojego tutaj warsztaciku, z punktu, gdzie te lampy są rozbierane, na gorąco, czyli do, co dopiero ta lampa została rozebrana, rozklejona i dosłownie e, jest mega gorąca. Robi się to na gorąco. Ta obudowa jeszcze jest na tyle ciepła, że, że lepiej podchodzić w rękawicach i to grubych, żeby nie poparzyć dłoni. Tak to sobie wygląda po rozebraniu. No i co ważne, klosz, słuchajcie, klosz jest calutki. On nie był nigdzie cięty. Klosz jest cały. No i na samym początku prac, co jest już przeszkodą dla wielu osób, po prostu otworzyć tą lampę, bo nie zrobimy nic, póki jej nie otworzymy. Co jest ważne, proszę zwrócić uwagę, no jest otwarta cała, tu nic nie było cięte. Jest calutki klosz, mamy całą obudowę, tu nawet najmniejsza spinka nie jest uszkodzona. Także niedowiarkom pokazuję, że lampę można rozebrać na przekór serwisowi i, i autoryzowanym punktom napraw. Pokazuję, że lampę można rozebrać. Ostatnio się nawet pokłóciłem, bo ktoś mi twierdził, że lampa jest nierozbieralna, to jest niemożliwe, żeby tą lampę rozebrać. Można, proszę Państwa, to, to zrobić. A po prostu, jeżeli ktoś nie umie, nie może mówić, że nie idzie. Musi się jeszcze tego nauczyć. I teraz, w momencie, kiedy mamy lampę rozebraną, wiadomo, tutaj to miejsce jeszcze będzie troszeczkę poprostowane, będzie e, resztki kleju usunięte, ale musimy to zrobić na końcu, bo teraz zajmiemy się czymś bardziej poważnym, czyli będziemy lampę rozbierać na poszczególne części, żeby się dostać do tego projektora. I ten projektor będziemy wymieniać na taki, który jest w wersji europejskiej.